Dzień dobry, dzień dobry moje kochane byczki. Witam w horoskopie na dwa tysiące dwudziesty piąty całorocznym. Dla byka rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie rokiem pełnym wyzwań i możliwości. Jowisz przenosi się z drugiego do trzeciego domu, co oznacza, że punkt ciężkości życia przesunie się z wygód materialnych na rozwój duchowy. W obliczu zmian w otoczeniu gospodarczym byk musi wzmocnić swoje kompetencje zawodowe, aby sprostać nowym wyzwaniom. W tym roku nauczysz się mądrzej radzić sobie z wahaniami życiowymi i rozwijać się na ich podstawie. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty podkreśla, że nauka nie ma końca, zarówno w życiu osobistym, w miejscu pracy, jak i na polu duchowym. Byk powinien w dalszym ciągu doskonalić się i zdobywać coraz większą wiedzę i umiejętności, które położą podwaliny pod przyszłą stabilność i sukces. Jeżeli chodzi o sytuację finansową, to w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego byk nadal będzie utrzymywał się na dobrym poziomie, zwłaszcza że Jowisz pozostaje w drugim domu, a możliwości zarobku jest wiele. Możesz zwiększyć swoje bogactwo, inwestując na rynku finansowym, szczególnie w takich obszarach jak biomedycyna, stal, infrastruktura. W drugiej połowie roku będziesz bardziej skoncentrowany na wykorzystaniu profesjonalnej wiedzy i umiejętności do poprawy swojej sytuacji finansowej, szczególnie tej zawodowej z technologią i innowacją. Jeżeli chodzi o schematy, o szlachetne szczęście, byk może spotkać kolegów lub szefów, którzy pomogą Ci w rozwoju kariery w miejscu pracy. Ci szlachetni ludzie zapewnią Ci kluczowe zasoby i wskazówki, które pomogą Ci wykorzystać możliwości finansowe. Na losy zawodowe wpłynie wejście Plutona do domu kariery, co oznacza, że rozwój kariery będzie pełen wyzwań, ale oznacza także ogromny potencjał i punkty zwrotne. W tym roku byk powinien odważyć się wypróbować nowe kierunki kariery, zwłaszcza wyrazić się w innowacjach technologicznych i na stanowiskach kierowniczych. Jeśli chcesz zerwać z tradycją i otworzyć się na nowe branże, takie jak sztuczna inteligencja, analiza danych i tak dalej, Wyróżnić się w miejscu pracy. Odpowiednie stanowisko pracy w dwa tysiące dwudziestym piątym obejmą innowacyjne dziedziny, obejmujące technologię, opiekę medyczną, inżynierię. Branże te mogą zapewnić większe możliwości rozwoju i wzrostu zamożności. Jeżeli chodzi o losy miłosne byka, wpłynie wejście Plutona do pałacu kariery, a w życiu miłosnym pojawią się nowe wzorce i zmiany. Osoby samotne mogą poznać w miejscu pracy nowych ludzi, szczególnie tych współpracownikami lub przełożonymi, którzy mają większą szansę na rozwinięcie romansu. Dla byka, który ma stabilnego partnera w związku, mogą pojawić się pewne wyzwania, ale najważniejsze, aby porozumieć się, komunikować. Małżonkowie muszą uważać na drobne tarcia w życiu codziennym. Jeżeli będą się tolerować, będą mieli okazję do ocieplenia swojego związku późnym latem i wczesną jesienią, a nawet ożywienia swojej miłości. Zdrowie byka. Zdrowie byka jest bardzo ważne. Wymaga szczególnej uwagi, zwłaszcza gdy stres emocjonalny jest wysoki, co może mieć wpływ na zdrowie fizyczne. Należy zwrócić uwagę na przypadkowe urazy spowodowane stresem, takie jak skręcenia, złamania. Ponadto należy doskonalić jakość snu i codzienną rutynę, aby uniknąć długotrwałej bezsenności lub uzależnienia od narkotyków lub alkoholu w celu relaksu. Zaleca się rozpoczęcie od diety, ćwiczeń fizycznych, utrzymanie regularnych nawyków ćwiczeń oraz unikanie przejadania się i niezdrowego stylu życia, co pomoże poprawić ogólny stan zdrowia. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkiego dobrego w nowym roku.